Cześć widzowie. Jedziemy szukać Grzesia. Niestety, tak jak wam mówiłem, do tej pory Sabina się nie znalazła. Więc raczej jej nie pomożemy, bo już pewnie gdzieś siedzi za granicą. A najlepsze jest dzisiaj to, że dzwoniła do mnie policja i pytała się o Berkę Kolus, czyli o Beronikę. Próbowałem wyciągnąć od niego, o co chodzi, ale no niestety nie chciał mi powiedzieć. Więc Weronika jest poszukiwana. A czemu, to ja nie wiem. Teraz szukamy właśnie Grzesia. Dostałem informację, że siedział tutaj. Ale to było pół godziny temu, oczywiście już go nie ma. Są jego słynne ławki. Nie, tam nie ma go. Czasami z tym. Co tam stoi?
Nie, to nie wiem.
O, widzowie, nagrywam i się patrzę na drogę. Przed chwilą tu był. dwadzieścia minut temu, chłopie.
No pewnie gdzieś jest, no.
O, jest, wyszedł. Kurwa, i ciemny, i patrzy się, kurwa, i nie wie, że to ja. Wyszedł z Kauflanda, widzowie.
No to jedzie w prawo.
Nie wyrywaj mi telefonu, bo ci...
Możemy wiesz co zrobić. Aha, widzowie. Ja do tych niektórych, czyli do tych takich, e, co cały czas mnie cisną, żebym tam to tamto robił. Wiecie co, sram na was z tego powodu, bo mnie to wali, co wy piszecie. Czyli taka pani Barbara jedna. No tak, no. Co, w końcu mogę to powiedzieć.
To jest jedna i ta sama osoba, wiesz o tym.
Wiem. Ale ja na nich sram po prostu. Niech sobie biorą, niech sobie wyzywają, co rob... niech, niech sobie mówią, co chcą, no.
Idzie. Master Shift. Kurwa, jak ty wyglądasz, chłopie, to aż mi cię szkoda normalnie.
Ale nogi normalne.
Ten znowu to samo, już nogi normalne, już, prze...
Nie, no.
już przechodzą, tak?
Przy, przy, przy powodu chyba tego dziadostwa.
No.
Daj no papier.
I dalej pi. Co?
A już przechodzą.
Kutasa do nosa, nie papierosa.
A ja wczoraj, a ja wczoraj, nie mam nic jeszcze, na szczęście.
Nie dotykaj mnie! Ale nie dotykaj mnie, proszę cię, nie dotykaj mnie.
Grzesiu, przechodzą ci nogi.
Co? No?
Łękotka już nie boli.
Nie.
Idziesz jutro do roboty?
Oczywiście, ino przyjedź po mnie.
Mam mieszkanie fajne do opróżniania, sobie opróżniamy cały czas.
No, to przyjedź do mnie jutro. O której będziesz?
Nie więcej.
Chłopie, widzowie, on tak cały czas mówi, przedwczoraj byłem po niego, powiedział przyjedź rano, pójdę na pewno, przyjechałem o ósmej rano, mówi, no jutro, jutro.
A bo się źle czułem. Źle, źle się czułem jak cholera.
Ja jutro przyjadę o siódmej rano, jeżeli będziesz, będziesz chciał iść, to pójdziesz, jeżeli nie, to tam fajna robota jest, całe mieszkanie, możesz sobie posiedzieć na łóżeczku.
No będę, no jak nie. I elegancko. Co by Paweł?
Nie dotykaj mnie, ci powiedziałem, Grzesiek.
Ja myślałem,
Eee, ja myślałby kto jaki ogolony, jaki przystojny.
ja myślałem, ale patrz, czap, czapka jeszcze, czapkę jeszcze uchował.
Ja zawsze byłem przystojny.
Nie?
I powiedziałem, nie dotykaj mnie,
No, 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 no.
Patrzcie widzowie, ubierał się tak ładnie, a teraz co?
czaisz?
A wczoraj dorypałem.
Co?
A jednemu.
To.
Bo, no, ja
<laughs>
Ile, ile miał, ile miał lat?
mu maskacza pierdolłem.
dwanaście?
No nie, cygan był, chuj.
Ty w ogóle, Grzesiu, dzisiaj ta po...
Nie, wziął się, położył koło mnie i nawet nie wiedziałem.
Słyszysz?
Dopiero wyszedł, się ściąłem, że to on jest. A on chłopakom utarki wziął pięćset złotych ze stołu. A my se pili grzecznie, ładnie i nikt nie brał.
Co, nie widziałeś, nie widziałeś Łukasza?
A ten skurczybyk nie.
Nigdzie? A, a tej Sabiny?
Nie. Ja, ja tu czekam na dwie panienki.
A miałeś tą babę do nagrywania, gdzie jest?
No czekam na nią, aż przyjdzie, taka fajna. O.
Dzisiaj do mnie policja dzwoniła i się pytała o Weronikę.
U Weronikę? No ja se zasłużę i tak mają, no co.
Pójdzie chyba popierdzieć poduszkę.
Krzoki. Krzoki, żebyś wiedział.
Co ty, Grzesiu?
A wiesz co ja...
Jak ty, Grzesiu? Ty, Grzesiu, też za niedługo tam wylądujesz.
Co ty, Grzesiu, robisz dalej?
Dupa jest spierdalać. Jak...
Ja myślałem, ja myślałem, żeby...
A ja nic nie, nie, nie chcę teraz mówić, bo...
Ja myślałem, żeby ci ten, ten garaż wysprzątać tam.
Wiesz, ja dzisiaj jedno euro zarobiłem tu?
Dobra, pytanie do ciebie. Będzie spał w tym garażu tam, gdzie jest...
Nie, tu, po tym.
Ale zaraz się zrobi zimno, to ten garaż możemy wysprzątać całkowicie, dam ci tam nowe łóżko, nowe ten i piec wpierdzielimy, jak w elektrowni.
No można.
I zrobisz tam normalnie taki, kurde, ala, ala pokój.
Ja se tam zrobię, bo ja se poradzę. Ja se tam zrobię.
Wpieprzę ci, wpieprzę ci tam kozę, tak jak była na elektrowni, będziesz se palił. Ale wszystko musimy...
Tylko nie taką dużą kozę, bo nie nastarczę.
Musimy... Musimy się... Musimy się jutro po, po robocie umówić.
Nie, dam radę, no.
Jutro po robocie umówimy, pójdziemy tam i wysprzątamy to wszystko do worków.
Aha.
Wystawimy na zewnątrz, żeby tam nic nie było. Ja pomaluję ściany na biało, żeby odświeżyć, żeby nie śmierdziało.
No, jak tam zajebali, a mi się tam nie chciało chodzić, bo tam śmierdziało jak chuj.
Tak, jak pytałem się...
Wolałem tu iść spać, niż tam. Jak tam śmierdziało?
Tak, jak się was pytałem, czy śmierdzi, to powiedziałeś, że nie. Że ci pasuje.
A, nie, no, no, pasuje.
Grzesiu,
A żem dojebał temu wczoraj, a mu przykurwiło się Paweł zdziwił, bo Paweł był przy tym.
jak on wygląda w tym. Tak?
To z liścia, no.
Tak, zapytam się go, czy, tak, czy to prawda dzisiaj.
Z li... No, <laughs> to ci powiem, z liścia mu zapierdoliłem, to prawie, że padł. No. A nie, chciał...
Tak, on, tak on padł po twoim liściu, to musiał być chyba z trzy razy gorszym stanie niż ty. <laughs>
No.
Jak on, kurde, siedzi bez przerwy i kradnie wszystkich dookoła, kumpli nie kumpli kradnie, to dlatego dostał ode mnie z liścia, bo mnie wkurzył.
Grzesiu, ja ci powiem tak, jakbym cię znał...
Bo mówię, nie, nie kradnie się, nie kradnie się swoich ludzi.
Grzesiu, jakbym cię znał od dzisiaj, to bym ci mógł wierzyć, ale nie znam cię od dzisiaj, więc nie wierzę ci.
Nie robi się... A, no. To się spyta z Pawła i ci Paweł udowodni, bo był przy tym.
Patrz, a żebyś wiedział, że teraz do niego dzwonię.
No i już dzwoń. No i już wiedział.
I zaraz widzowie będą wiedzieć, czy to jest prawda.
No i będą wiedzieć, ja mu liścia śmigłem, to aż się prawie obalił.
Gdzie śpisz pod balkonem?
Mhm.
A czemu nie u tego?
No cieplutko, tam mam kołderkę, czystą poduszkę, żebym sobie znalazł.
U Szymona? Czemu nie u Szymona?
A.
Nie chcesz tam spać?
I, no to dzwoń.
Widzisz, sygnał jest.
Ja będę łaził, jak ja tu więcej zarobię, siedząc, siedząc.
Daleko, co? Daleko tam, żeby iść.
Halo?
No.
No.
No siemano, Pawełku, powiedz mi taką sprawę, mam jedną, żebyś mi odpowiedział. Jest to prawdą, że Grzesiu dzisiaj komuś wy...
Wczoraj.
Nie, wczoraj komuś wyrąbał liścia?
Eee, już ci mówię, w sobotę.
Ale jest to prawdą?
Ta, ja tam byłem. E, temu Wośkowi, będziesz wiedział, któremu Mati.
A to ja nie wiem, ja nie znam tam, wiesz.
Ja mnie wkurzył, to dostałem.
No, wyjebał mu.
<laughs>
No, no to dobrze, to dobrze.
Pienił się i mu wypierdolił liścia.
A widzisz?
<laughs> A to za co to było?
<laughs> Za kradzież.
No to mu się tam wjebał do spania i gdzieś tam kurwa kogoś okradł.
Aha.
No.
Aha.
Zaczął go wyzywać, ty skurwysynie, ty złodzieju.
Mhm. No bo stoję tak przy nim teraz i tak mówił i mu nie wierzy, nie?
No myślisz, że ja cyganie, tak.
No, nie, to jest prawda.
No, no dobra, dobra, no to trzymaj się, Pawełku.
No, ego.
No na razie.
<laughs> A widzisz?
Grzesiu. Grzesiu fighter. Aż strach się bać, to ja, to ja już chyba nie będę...
E, nie, wkurzył mnie. Nie, ja jestem spokojny, wiesz.
Ja już nie będę chyba przychodził cię nagrywać, bo jeszcze mi, mi do, dorżniesz.
Ja mnie wkurzył, jak dostał liścia, tak padł. <laughs> A tu plaskacza tylko.
Ej, Grzesiu, Grzesiu, ile chodzisz w tych spodniach?
No. Co, tydzień?
Przecież jakbyś mnie Grzesiu uderzył,
Bo
Tydzień.
to, to bym się podrapał.
czuję szczochem normalnie jak wali.
Co?
No, czuję jak wali szczochem.
A to się idę wykąpać.
Da, gdzie się pójdziesz wykąpać?
Na stabiki.
I tak nie.
<laughs>
<laughs>
Ale i tak wiesz, jest ten zarośnięty w ogóle, ale na przykład szyję ma czystą. Widzisz?
No, w ogóle jak on schudł, co?
Nie ogolę się.
Mhm.
No, co ty myślisz?
Strasznie schudł.
I co ty, Grzesiu, robisz z sobą? Niedługo się meczyki zaczynają i co?
A ja nie będę grał?
Ty będziesz grał chyba w Cymbergaja.
<laughs> Tak.
Chłopie, jak ty będziesz grał, to ja będę chłopie świętym Mikołajem.
Aj tam, aj tam.
No tak, to
A nie
To co, Grzesiu,
taka prawda.
boisz się na te drygi.
idziemy tam jutro? Wysprzątamy cały ten garaż, ja go wymaluję i, i drzwi, drzwi ci nowe założę.
No jak, pewnie, że tak.
Mam akurat teraz z rozbiórki z garażu.
Po co nowe?
No żebyś się zamykał od środka.
Mm, tam się nikogo nie boję.
Ale mówię teraz na poważnie, Grzesiu, a nie na ten, bo przyjdzie zimno i ten. A tam ci wpieprzymy kozę, nowe łóżko, pomalujemy i będziesz miał normalnie garaż.
Wezmę sobie od tego mączaka, od yy, tego i tyle.
Do niego się mówi, on i tak nie, nie wiem, czy on wie w ogóle, co się do niego mówi, co?
Ja wiem, a na wszelki wypadek pod ręką niech będzie.
To co powiedziałem przed chwilą?
A że tam coś tam.
No, no nie słucha, chłopie.
<laughs> Słucham.
No nie.
Daj może zapalić później. Się jarać trzeba.
Czemu dzisiaj wypłaty nie dałem, nie ma papierosów.
<laughs> Ja, ja, ty byś nie dał.
Czaisz?
Ty za szczery jesteś.
Chłopie.
Co, Grzesiu? To w ogóle mówisz, że nie ma stypy? A ciekawe, co policja chce od Berki, pewnie idzie się jedź.
Cholera wie, co oni nawijali.
Ciebie, Grzesiu, też to za niego czeka, jak będziesz dołapał mandaty, nie, nie mandaty.
Na pewno nie. Za co?
Ja tutaj ci nic nie chcę mówić, ale tak, Grzesiu, może być.
Jeszcze mnie tu nie złapali, odkąd przyszłem od Robka.
No dobrze, no Grzesiu, wiesz, ja tam ci nic nie życzę.
Grzesiu, czemu zaparkowałeś Teslę tutaj?
Co?
Czemu zaparkowałeś Teslę tutaj?
A kijowo mi się zaparkowało. <laughs>
Mogę stanąć gdzieś dalej.
A ciorta. Nie, no, nie się ładuje, o, przy okazji.
Ładujesz, tak?
Hmm.
Jak sobie wyobrażasz, Grzesiu, zimę? Chyba pójdziesz tam
Nie.
do piachu.
Nie, Robert. Nie ma takiej mocy. Hmm. A mogłem mu wczoraj z nogi wykurwić.
To nie było wczoraj, tylko sobota.
No, w sobotę.
A wiesz, a wiesz kiedy była sobota?
Mogłem mu wykurwić.
Cztery dni temu, więc co, ucieka ci aż trzy dni?
No, chyba tak. <laughs> Ale mnie tak wkurzył, że nie mogłem wytrzymać. Nie, ja jestem na tyle spokojny, że dam, dałbym sobie spokój, wiesz. Ale mnie tak...
Grzesiu drogi.
Patrzcie, widzowie, jak on zarósł.
Tylko euro. Dzisiaj gościu mi dał euro.
Patrzcie, widzowie, daję mu dwadzieścia złotych.
Nie, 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 ty by zapytać.
Nie mów to, nie rób tak, bo później ci będą mówić, chłopie, że bierzesz, chłopie, i popisujesz się, że masz tyle pieniędzy.
No, właśnie.
Chłopie, że ci dają,
Nie, to nie o to chodzi.
No.
Tylko piszą w komentarzach, że nie daje nic Grzesiowi.
że mu dajesz. No to ja wiem, no bo tacy są, no.
A ja ci znajdę ludzi, ja tu czekam na...
No, Grzesiu, wiesz, ile czasu to słyszymy?
No.
<laughs> Chłopie, ale kurde, czego ty nie rozumiesz, że nie mam?
Dajże mi papierosa.
Powiedziałem ci, nie dotykaj mnie.
Kurwa, bo się rozwiążę, bo się rozwiążę, majtki ci ściągnę.
Grzesiek, Grzesiek, ale poważnie, naprawdę.
Ściągnę ci.
Grzesiek, naprawdę, nie dotykaj mnie.
Andy, o, odwróć tą kamerę, chłopie.
Patrzcie, widzowie, jak za mną lata. Jak niepo, niepoważny człowiek.
A?
No, a, już nóżki nie bolą, tak?
Nie.
Łękotka nie boli?
Nie, nie ma problemu.
No. O, nie ma problemu. A jak się robiło, byłeś u Roberta, to co, łękotka bolała codziennie?
Bolała, no akurat tak wyszło.
No. Powiedziałem ci, nie dotykaj mnie.
<laughs> Daj to.
Powiedziałem ci, nie dotykaj mnie, Grzesiu, no.
Nie, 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 nie.
Ja, jak cię lubię, to tak proszę mnie nie, nie dotykać.
Dobrze, ale ładnie wyglądasz.
Wiem, bo jestem przystojny, zawsze.
Jak to się mógł to, to, to podgniatać?
A, a nie, jesteś przystojny.
Auto to jeszcze mogło dotąd, ale tak wysoko?
Tir.
Idę sobie
Tir.
Tir by ci nie sięgnął, tak?
zapalić, bo mnie marudzi.
No.
Idę, Robert.
Gdzie?
Siądę na ławkę zapalić.
Się osrał.
Aha, na pewno.
Grzesiu, co byś powiedział widzom swoim?
Wszystkiego najlepszego i byćcie za mną.
No, jak nikt za tobą nie jest z tego powodu, bo się zniszczyłeś.
No, No troszeczkę.
Nie no, jeszcze masz swoich stałych,
No.
Ale ich lubię.
ale jutro ci poczytam na filmiku komentarze.
No, dam...
A ludzie zawsze tak
Weź
Dam, Rob,
opieprzają.
trochę poszedł nagrywa.
dam Robkowi telefon swój i będzie ci czytał.
Daj no mi papierosa.
Ja powiem panu Robkowi.
No.
Chyba gaci tutaj.
O właśnie, panu Robkowi ma się mu przestawać jako pan.
<laughs> Grzesiu, Grzesiu, ty to pa...
A co ty myślisz? A gdzie ty jesteś?
Oj, widzowie, koniec filmiku.
No, gdzie ty jesteś?
Masz, Grzesiu.
No, gdzie ty tańczysz? W Sosnowcu tańczysz.
Patrz, jaka fajna bluza.
O.
Jak ci się zrobi zimno.
Ty, jak to jest moja bluza?
To twoja to najlepiej.
No tak, to jest moja bluza.
Była chyba wczoraj.
Nie, to jest serio moja bluza.
No to już nie masz.
No.
Dziękuję bardzo. <laughs> Ja się boję.
Kurwa, powiedziałem.
Jeszcze widzowie.
A ja się boję.
Podjedziemy widzowie jeszcze na ten, na szybko na garaż, zobaczymy, czy tam może akurat... Co? Czy może akurat będą. A z Grzesiem się, z Grzesiem się pożegnajcie.
Jest tam ktoś?
Cześć widzowie.
Co zawsze mówiłeś?
I dziękuję wam bardzo. Tuwik.
Co?
Tuwik.
Subik.
<laughs> Subik, no mi się myli.
On tubik.
Albo mi się myli.
Subik łapka. Do...
Jesteśmy. Grzesiu mówi, że podobno tu śpi jakiś dwóch nowych. Ale on zawsze kłamie, więc...
Nie no, biegają tylko szczury, ale jest inaczej, bo widzisz?
Zamknięte jest.
No jest dość zamknięte i jest ten, widzisz? Tu.
Co? Stropian?
No to. No nie, nie styropian, tu, widzisz? Ta mata jest, nie mata, tylko ten koc jest inaczej.
Aha. Teraz już faktycznie biegał, słuchać.
No szczury biegają, chłopie.
A co mówiłeś ostatnio, że jest ten... Poświeć tu. Że jest porozwalany.
No łóżko było, widzisz? Łóżko jest inaczej zrobione. Chłopie, szczury tu latają, chłopie, i jebie tu.
A pokaż, czy są jakieś te nowe butelki albo coś. A to ten stropian to był?
Jest, bo widzisz? Był, no ale widzisz tu na przykład, chłopie, już tego nie było tak, bo było trochę posprzątane.
Kurwa, nie wiem, czy on, czy Grzesiek da radę to posprzątać. Bo jak się posprząta, to będzie pachnieć, no ale ja tego na pewno nie tykam.
No ja też nie.
On to musi posprzątać. No widzowie, spróbujemy zrobić tak, bo wiecie, to jest tak, że jest ciepło, ale lada dzień zrobi się mróz. Więc zrobimy tak, że damy go tutaj. Wysprzątamy, pomalujemy. Damy kozę. I niech sobie śpi tu. No niestety wybrał tak, to tak, no. Jeszcze mu w ten sposób pomogę. Dałem mu już tak naprawdę całe serce swoje. Wziąłem go do domu. To teraz chociaż mu pomogę jeszcze w taki sposób. Patrzcie, jaki fajny pies duży. Zostawcie łapkę, widzowie, suba. I czekajcie na nowy odcinek.